Wartość, a właściwie pożytek z rodziny ptasiej wyliczano już ponad 100 lat temu. Sprawdź samemu. Jeśli jedno pisklę zjada dziennie 50 gąsienic lub much, to do wykarmienia piątki młodych przez miesiąc rodzice muszą upolować 7500 owadów, nie licząc tego, co sami zjedzą. Przyjmując, że połowa tego urobku to gąsienice i że każda gąsienica w miesiąc niszczy tylko 30 zawiązków owocowych, 3750 gąsienic zniszczy 112,5 tysiąca kwiatów jabłoni, wiśni, malin, truskawek, ogórków, dyni itd. A zatem, kto przyczyni się do zbudowania jednego gniazda jaskółek czy innych ptaków owadożernych, zyska 112,5 tysiąca warzyw i owoców. To też praktycznie ogrodnicy w Anglii, we Francyi i w Niemczech w sadach swych i ogrodach zawieszają sztuczne gniazda, aby w nich lęgło się ptactwo owadożerne, objaśniał w 1920 roku kalendarz Wielki Uniwersalny. Czy wiesz, że najliczniej występującym ptakiem na całej ziemi jest kura? Szacuje się, że w hodowlach żyje obecnie 25 miliardów tych ptaków. Jak łatwo policzyć, na każdego mieszkańca Ziemi przypada po 3 kury. Jemy ich mięso i jaja, to wie każdy, ale staramy się niczego nie marnować. Pierze i pióra doskonale sprawdzają się jako składnik izolacji cieplnej, wypełnień tapicerskich, tworzyw sztucznych, do produkcji papieru czy pieluch jednorazowych. Inne ptaki hodowane przez człowieka, kaczki, gęsi, gołębie, indyki, perliczki czy strusie, wykorzystuje się w podobny sposób, z tym, że jedne bardziej na mięso, a inne bardziej na jaja czy pierze. Na przykład pióra i puch gęsi i kaczek od wieków służą do wypełniania kołder, poduszek i śpiworów, a także ciepłej i lekkiej odzieży sportowej. Duże przemysłowe hodowle ptaków budzą sprzeciw obrońców przyrody i ludzi dbających o środowisko oraz dobrostan zwierząt. Dlatego coraz więcej gospodarstw hodowlanych rezygnuje z chowu klatkowego i pozwala kurom czy indykom swobodnie chodzić po wybiegach. Zwierzęta traktowane w sposób humanitarny są nie tylko szczęśliwsze, ale również cieszą się lepszym zdrowiem. W zupełnie inny sposób wykorzystujemy kanarki i inne ptaki śpiewające, a także papugi, gwarki, drób ozdobny czy pawie. Ze względu na piękny wygląd, towarzyski charakter, umiejętność naśladowania dźwięków i ludzkiego głosu Lub ujmujący śpiew, ptaki tych gatunków często są trzymane jako zwierzęta domowe. A co z ptactwem dzikim, nieudomowionym? To ważny element łańcucha pokarmowego. Są wśród nich zarówno zjadający, czyli drapieżniki, jak i zjadani, przy czym ci zjadani też mogą zjadać inne zwierzęta, na przykład owady. Ptasi wegetarianie, jak papugi, rozsiewają nasiona, zaś ptaki odżywiające się nektarem, na przykład kolibry, pomagają zapylać kwiaty, przyczyniając się do zwiększania plonów. O owadożercach, jak jaskółki i jeżyki, szpaki czy dzięcioły, mówiliśmy już na początku tego filmu. Regulują one populację owadów, w tym i takich, które uprzykrzają życie zwierzętom i nam ludziom, albo niszczą ważne dla nas rośliny. Zjadają ogromne ilości komarów, much, gzów, gąsienic motyli, stonki ziemniaczanej i innych chrząszczy czy korników. Gatunki takie jak bąkojady żerują na skórze dużych ssaków roślinożernych, oczyszczając ją z pasożytów. Z kolei wiele drapieżników, jak sowy, myszołowy, jastrzębie i pustułki, poluje na myszy, norniki i inne gryzonie, które wyrządzają szkody w uprawach. Kurzy nawóz powszechnie stosowany jest w rolnictwie. Dostarcza roślinom ważny dla nich pierwiastek – azot. Ptaki są też wdzięcznym obiektem obserwacji ludzi zainteresowanych przyrodą. Od wielu lat w Europie rozwija się ruch nazywany birdwatching. Polski odpowiednik tego terminu to ptasiarze. Są ptaki, jak popularne w Polsce wróblowate, które wyjadają ziarna zbóż, obniżając plony, zaś szpaki stanowią latem prawdziwe utrapienie dla sadowników, niszcząc dojrzewające owoce. Z kolei kormorany i mewy przez rybaków są uznawane za szkodniki, bo konkurują z nimi o ryby albo wyjadają narybek hodowlany w gospodarstwach rybackich. Jednak w innych rejonach świata te same kormorany są wykorzystywane przez rybaków jako żywe wędki i łowią dla nich ryby. Można zatem uznać, że tam są pożyteczne. Warto pamiętać, że nie powinniśmy oceniać żadnego gatunku z punktu widzenia jego przydatności bądź nieprzydatności dla człowieka, bo to kryterium bardzo względne i szybko może się zmieniać. Za przykład niech posłuży kampania tępienia wróbli, jaką zorganizowano w Chinach, gdyż twierdzono, że wyjadają ziarno na zasiewy. Okazało się, że skutki tępienia szkodników były opłakane. Bez wróbli rozpleniła się szarańcza, która zniszczyła zbiory zbóż o wiele skuteczniej niż małe ptaki. Doprowadziło to do wielkiego głodu, który kosztował życie miliony Chińczyków.
Niestety człowiek często, świadomie lub nie, zagraża ptakom. Niszczy ich środowiska, na przykład wycinając lasy czy osuszając podmokłe łąki. W miastach buduje domy o dużych powierzchniach szklanych i szklane ekrany akustyczne, co stanowi duże zagrożenie dla lecących ptaków, które nie widzą przezroczystych tafli. Stosuje środki chemiczne do walki ze szkodnikami upraw, a to powoduje niekorzystne zmiany w organizmach ptaków, między innymi zmniejsza ich płodność. Okresowo występujące zanieczyszczenia rzek i zbiorników wodnych pochodnymi ropy naftowej mają tragiczne skutki dla ptactwa wodnego, w tym pingwinów. Tłusta i gęsta substancja skleja i obciąża ich pióra, co w wielu przypadkach ogranicza ich zdolność do zdobywania pokarmu i przemieszczania się w wodzie. Pióra przestają izolować ptaki od wody i chłodu, namakają, a ptak może utonąć, jeśli wcześniej nie zginie z powodu zatrucia. Połowy rybackie z wykorzystaniem sieci są zagrożeniem dla ptaków, ponieważ zaplątują się w nie ptaki rybożerne. Aby chronić ptaki, należy dbać o ich naturalne siedliska, ograniczyć wycinanie drzew i krzewów, osuszanie łąk i bagien. Warto też zakładać budki lęgowe, co ułatwia wielu gatunkom znalezienie dobrych miejsc do rozrodu. W zimie, kiedy dostęp do pokarmu jest ograniczony, warto dokarmiać ptaki wokół nas wartościowym pożywieniem. Nie powinien być to chleb ani resztki jedzenia, bo zwykle zawierają zbyt dużo soli i konserwantów. Dokarmiaj z głową, postaw na ziarna zbóż i nasiona, np. słonecznika, konopi czy siemienia lnianego. Jeśli uważnie oglądasz, nie będziesz mieć problemów z wymienieniem trzech gatunków ptaków owadożernych. To między innymi jaskółki, jeżyki i bąkojady. Ptaki odgrywają ważną rolę w przyrodzie jako ogniwa łańcucha pokarmowego. Biorą udział w zapylaniu kwiatów oraz rozsiewaniu nasion. Kontrolują populację owadów i innych bezkręgowców, a także gryzoni. Ptaki są istotnym elementem diety człowieka oraz dostarczają mu piór i nawozu. Niektóre gatunki są uznawane za szkodniki, bo niszczą zboża, owoce w sadach i powodują straty na stawach hodowlanych. Na dzisiaj to już wszystko. Obejrzyj pozostałe filmy z tej playlisty, a po więcej materiałów zajrzyj na naszą stronę Pistacja TV.